Taka jest różnica między pięćdziesięcioma pięcioma a siedemdziesięcioma pięcioma calami. Hej, tu Denis, witajcie ponownie, zapraszam na recenzję tego ogromnego telewizora od L G. Lecimy! L G Q N E D osiemdziesiąt siedem cztery K siedemdziesiąt pięć cali jest ogromny. Teraz mój poprzedni telewizor pięćdziesięciopięciocalowy wydaje się taki malutki, a tak wygląda, kiedy przy nim stoję. Jest masywny. No różnica jest ogromna. Szybki unboxing, tymczasowy stojak ze styropianu. Wiedzieliście, że tak się da? Ja nie. Montaż podstawy i możemy go podłączyć. Oto i on. siedemdziesięciopięciocalowy potwór od L G. Z tak dużym ekranem odbiór kontentu jak filmy i seriale, sportowe rozgrywki czy nawet granie w ulubione gry jest jeszcze bardziej przyjemne. L G Q N E D osiemdziesiąt siedem, jak sama nazwa wskazuje, ma ekran w technologii Q N E D, która jest z kolei następcą Q L E D-ów, najnowszych L C D z Quantum Dot i NanoCell. Kolory są jasne i żywe, wyglądają lepiej niż na żywo, a funkcja Dimming Pro pozwala zaciemnić tylko potrzebne strefy. Dodatkowo cały system napędzany jest procesorem Alpha osiem A I, który kontroluje każdy piksel, aby dać możliwie jak najlepszy obraz tego panelu. Jest to możliwie najbliższa technologia technologii O L E D. Dzięki temu procesorowi mamy też funkcję A I Picture Pro, która wybierze tryb obrazu idealnie dopasowany do naszych potrzeb. Podobnie będzie z dźwiękiem dzięki A I Sound Pro, który pomoże dobrać odpowiednie ustawienia dźwięku bezpośrednio do nas. Dostępny jest również A I Picture Wizard, który pozwoli też szybko wybrać tryb lub w ustawieniach możemy nauczyć telewizor naszego ulubionego trybu wyświetlania. A I Concierge pomoże też w obsłudze telewizora głosowo. Oczywiście po polsku. Wystarczy kliknąć przycisk mikrofonu na pilocie. Klikając natomiast domek wchodzimy do menu głównego webOS, gdzie mamy dostęp do wszystkich funkcji oraz apek tego telewizora. Sam system to webOS już w wersji dwudziestej czwartej, a do tego L G obiecuje nam cztery duże aktualizacje w przeciągu pięciu lat, więc przez pięć lat ten telewizor na pewno będzie miał najnowsze funkcje i apki. webOS obsługuje też profile, więc jeżeli z T V korzysta więcej osób, każdy może stworzyć swój profil i dostosować ustawienia obrazu, dźwięku oraz apki pod siebie, a między profilami szybko możemy się przełączyć w ustawieniach. Sterować po menu oprócz przyciskami możemy również pilotem, tak jak różdżką, gdzie wystarczy nacelować na dany kafelek i kliknąć, aby go wybrać. Do dyspozycji mamy też chatbota, który pomoże z ustawieniami telewizora, zadając mu po prostu głosowe pytanie, na przykład jak podłączyć soundbar i tak dalej. Telewizor jest też smukły na całej powierzchni jednakowo i ma nieco ponad trzy centymetry. Jeżeli chodzi o wejścia i wyjścia, to na boku mamy port U S B A, Common Interface, cztery razy H D M I dwa jeden, w tym jeden z E A R C, kolejny U S B A, wejścia antenowe, a na dolnej części port LAN i optyczne cyfrowe wyjście audio. Do tego telewizora L G oferuje swojego soundbara L G S siedemdziesiąt T Y, a z nim menu Wow Interface, które pozwala w łatwy sposób kontrolować jego ustawienia i profile A Wow Orchestra pozwoli używać jednocześnie głośników zarówno soundbara, jak i telewizora. Z kolei jeżeli nie chcemy kabli, to możemy połączyć go bezprzewodowo dzięki funkcji Wowcast. Wszystkie ustawienia dźwięku i podłączonych urządzeń możemy też w łatwy sposób sprawdzić w Home Hubie. No dobra, ale wróćmy jeszcze do gier. Telewizor obsługuje odświeżanie do stu dwudziestu herców i V R R, co powinno zadowolić bardziej wymagających graczy. A taka jest różnica dźwięku, kiedy przełączymy się z głośników telewizora na telewizor i soundbar jednocześnie, czyli Wow Orchestra. Najpierw sam telewizor i teraz Wow Orchestra, czyli soundbar i głośniki z telewizora. No słychać różnicę. Co myślicie o tym telewizorze i soundbarze? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, a jeżeli jesteście zainteresowani kupnem, to linki oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli podobał Ci się ten film, to koniecznie daj pod nim łapę w górę, bo to bardzo pomaga na moim kanale, a jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, to oczywiście zrób to teraz, wbij tego suba oraz kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów, nowych recenzji i widzimy się w następnym filmie. Dzięki, hej!